Kochanów. Tu mieszka rodzina Gplaya. Pewnego dnia GPlayka nie wraca do domu z pracy i nasz bohater postanawia ją odszukać. W jej rzeczach odnajduje tajemniczą kartę ze Squid Game. Udaje się na wyznaczone miejsce i przebiera się za ochroniarza, aby wziąć udział w rozgrywkach Squid Game i odnaleźć swoją żonę. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 10 tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i właśnie chilluję sobie w jacuzzi. Za momencik powinien też tutaj przyjść do mnie się potaplać GPlayek i postanowiłem, że spędzę dzisiaj z synkiem mega fajowski dzień. Jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieniacie go na szary z dzwoneczkiem. To bardzo ważne, słuchajcie, żeby dołączać do armii i już niedługo będzie nas 2 miliony, także nie zwlekajcie z tym, wpadajcie do sklepu egplay.pl po super ciuchy i gadżety i oczywiście zostawcie kciuka w górę, a challenge na dziś to 12 tysięcy kciuków. Jeśli lubicie odcinki ze Squid Games, możecie napisać w komentarzu Squid Game i na pewno będę wiedział, że chcecie więcej. A my tymczasem, słuchajcie, może weźmiemy coś dobrego tutaj do picia. Za co by się tu może zdecydować? Może Creeper Cole weźmiemy sobie, się napijemy. O, siemanko G-Playek.
Tatuś, tatuś, taplamy się w jacuzzi.
Jak tam? Fajnie? Zobacz, jaka cieplutka woda w jacuzzi, co nie? Fajowsko jest, GPlayek.
Tak, ale ważna sprawa, tatku, bo nie ma mamy, szukam mamy, nie ma mamy i słuchaj, no wiesz co, gdzie jest mama?
Co jest? No słuchaj, ja nie wiem, wiesz co, z G-Playką za bardzo nie mamy dobrych relacji od jakiegoś czasu i się za bardzo nie interesuje, ale co, dzwoniłeś do mamy, słuchaj, nawet numer nie odbiera? Co jest w ogóle?
I tak, mama nie odbiera i trochę zobaczyłem w mamy pokoju, coś zobaczyłem, zobacz.
Co, znalazłeś to w mamy rzeczach? Czekaj, co to jest w ogóle?
Tak, w mamy rzeczach znalazłem taką książkę, no.
Spotkanie? Chwila. Godzina 16 pod restauracją Czerwone Szelki. Ty, może G-Playka się umówiła na randkę i dlatego jest zajęta, siedzi teraz na randce. Ty, w sumie zaraz będzie 16, słuchaj, za 5 minut akurat GPlayek jest w ogóle 16, dlatego możemy pójść i ja pójdę i może zobaczę w ogóle, z kim GPlayka się umawia i co kombinuje. I czemu w ogóle nie odbiera od synka telefonu, bo to bardzo ważne, prawda?
No właśnie, tatku, ja ci już otwieram drzwi, zamknę drzwi na klucz, ty już idź sprawdź, co się dzieje, dobra?
No dobra, dobra, ty pilnuj domu, GPlayek, a ja się dowiem. Słuchajcie, możliwe, że GPlayka się z kimś umówiła na randkę, z jakimś swoim, nie wiem, tajemniczym może wielbicielem i dostała informację, że o 16 pod restauracją Czerwone Szelki. Jedziemy szybko zobaczyć, ponieważ restauracja Czerwone Szelki jest przecież bardzo tu bliziutko. Jestem ciekaw, z kim ona się tutaj umówiła. Okej, ej, czekajcie, w ogóle, patrzcie, ktoś tam jest w ogóle. Ej, kto to jest? Jakiś w ogóle tutaj uczestnik Squid Game? Ej, patrzcie w ogóle, Ej, chyba oni tutaj zbierają uczestników.
Tak, ja już siadam, no.
Ej, ja nie mogę, patrzcie. Ej, przecież G-Playka tutaj też była umówiona o 16 godzinie. Ej, przecież tutaj jest w ogóle, patrzcie, to jest ten ochroniarz ze Squid Game, a tam w ogóle już jeden uczestnik czeka. Czekają chyba na więcej uczestników. Ty, a co jakbyśmy zabrali temu ochroniarzowi ten strój, przebrali się za niego i słuchajcie, pojechali na rozgrywki Squid Game? Myślę, że to jest kozacki pomysł. Zostawcie kciuka w górę, jak on wam się podoba. A ja bym musiał, słuchajcie, go zaskoczyć. Byśmy mogli tutaj skoczyć na przykład z góry i go zaskoczyć, zabrać mu po prostu strój i pojechać z tym uczestnikiem, zawieźć go po prostu na rozgrywki Squid Game. Dobra, bęk, chodź tutaj, oddawaj ochroniarzu tutaj swój strój i to natychmiast wyskakuj ze swojego stroju, bo chciałbym teraz ja poprowadzić tutaj te rozgrywki zamiast ciebie. Okej, patrzcie, mamy tutaj jakąś kartę, dobra, tutaj lecą następne itemki, patrzcie w ogóle ile rzeczy. Okej, czyli możemy się teraz przebrać. Patrzcie, mamy cały tutaj strój.
Ej, coś ci wypadło w ogóle, ja ci to rzuciłem.
O, spokojnie, spokojnie, to dzięki. Czekaj, tutaj już za momencik jedziemy na rozgrywki. O nie.
Tylko ten miecz mi już zwróć, jeśli możesz, bo to mój prywatny.
Dobra, dobra, już ci oddaję, spokojnie. Ej, słuchajcie, dobra, idziemy się szybko przebrać tutaj. Ten uczestnik mógł się zorientować, że coś jest nie tak, ale dobra, ja tutaj ubieram, także tak, to ubieramy, to i jeszcze to. Jesteśmy, słuchajcie, teraz przebrani tutaj za ochroniarza ze Squid Game i będziemy mogli poprowadzić tą grę. Także, dobra, jesteś gotowy tutaj, numer 102, jesteś gotowy, możemy ruszać?
O, już jesteśmy? No dobra, czekam cały czas, to ruszajmy.
Dobra, chwila, czekajcie, ja nie wiem jeszcze gdzie jechać. Tutaj jest w sumie jakiś adres podany, czekajcie. Ulica Mydlana 4 i mam jeszcze kartę dostępu. Dobra, także już rozpoczynamy. Słuchaj, będziesz tutaj musiał siedzieć teraz cicho, jedziemy i rozpoczynamy naszą podróż na ulicę Mydlaną. Okej, dobra, także jedziemy szybko go zawieźć. Ty, zasnął w ogóle. Słyszycie to? Zasnął normalnie, ale jaja, dobra, śpi, nie będzie wiedział dokładnie gdzie jedziemy, ale może to i dobrze. Okej, słuchajcie, także jedziemy szybciutko. Tutaj jest w sumie ulica Mydlana. Ej, tutaj chyba zorganizowali właśnie te całe rozgrywki. Także, halo bucie, pobudka, halo bucie, zawodniku.
O, gdzie jesteśmy? O, jak się tu pojawiliśmy?
Słuchaj, jesteśmy teraz tutaj właśnie na zawodach Squid Game, witaj. Zasnąłeś, przespałeś tutaj całą, o dobra, Mydlana 4. Całą podróż przespałeś, teraz słuchaj, wchodź, zapraszam cię.
Mydlana 4.
Mam tutaj kartę dostępu, dzięki której możemy tutaj się dostać i poczekaj.
Chodzę.
Tutaj nie, okej, tutaj słuchajcie, będziemy grali chyba w zielone, czerwone. Tutaj co jest? O, tutaj są i reszta uczestników, także zapraszam cię tutaj. Okej, witajcie, witajcie tutaj drodzy uczestnicy. Czekajcie, czy tutaj gdzieś nie ma przypadkiem G-Playki? Przecież my musimy znaleźć G-Playkę. Tutaj jej nie widzę, to nie jest G-Playka.
To co, zaczynamy tę grę? Wszyscy uczestnicy jesteście gotowi?
Ej, patrzcie!
Widzę przybrani.
Ej, Laki tutaj w ogóle jest, patrzcie, w ogóle Laki tutaj też bierze udział. Ej, ja tutaj dyryguję, słuchaj, co ty tutaj, siedź grzecznie, znajdź sobie jakieś miejsce do spania. Macie być grzeczni i tutaj nic nie kombinować. Niedługo przyjdziemy po was i będziecie pewnie brali udział w zadaniach. Ej, ja nie mogę, słuchajcie, Laki mnie nie rozpozna, bo jestem teraz przebrany za ochroniarza, ale dziwię się, że on po raz kolejny zgłosił się na te zawody i chce chyba wygrać pieniądze. Przecież to jest Niebezpieczne. Dobra, nieważne. Słuchajcie, idziemy tutaj. Musimy w ogóle tutaj porozmawiać z prowadzącym. Tu będziemy pewnie grali niedługo, słuchajcie, w czerwone, zielone z tymi uczestnikami. Ja tu jestem ochroniarzem. Siemanko, siemanko tutaj moi hamraci. Będziemy razem tutaj pilnować. O, akurat przyszedł, słuchajcie, prowadzący.
O, witam, jestem liderem. Wszyscy gotowi?
Tak, ja jestem gotowy tutaj, liderze.
Ustawić się na miejsca.
Kiedy rozpoczynamy tutaj nasze zawody, pierwszą konkurencję, co?
Zaraz się zaczyna, tylko na początku, na wstępie powiem, że ostatnio coś, ta lalka się psuje od czasu do czasu, dlatego tobie na wszelki wypadek dam o takie coś, proszę, i będziesz pomagał lalce.
O. Okej, będę eliminował graczy, tak, jak ktoś się poruszy podczas zawodów. O, tutaj nasi zawodnicy już chyba idą, są gotowi. Także co, panie prowadzący, rozpoczynamy?
Rozpoczynamy, idę po lalkę i zaraz, zaraz tutaj przyjdzie.
Jasne, wszystko gra, dobra, także skupcie się panowie, będziemy musieli obserwować, kto tutaj się porusza. Uczestnicy już tutaj się zbierają. Ja idę w ogóle tutaj, może zamknę drzwi, czy sprawdzę, czy wszyscy już, słuchajcie, są gotowi. Okej, wszyscy tutaj poszli. Ej, jeden koleś tutaj się stykał, ale dobra, jak nie chce iść, to nie. Co my tutaj mamy jeszcze? Mleko, jajka, to później im damy. Okej, dobra, także zamykamy tutaj drzwi, żeby nasi uczestnicy się nie wydostali.
Jestem lalka.
Dobra, lalko.
Jestem lalka, zaczynamy.
Dobra, zaczynamy, także to co, możemy rozpoczynać. Ja będę tutaj pomagał ci i obserwował, kto się poruszy i eliminował tutaj graczy. Patrzcie, Laki w ogóle bierze udział, ale dziwne, że nie ma, słuchajcie, nigdzie G-Playki. Przecież ona w ogóle tutaj dostała tą wizytówkę, że miała być o tej godzinie na spotkaniu. Nie wiem, czy tu przyszła, czy nie.
Zaczynamy, uwaga.
Dobra, dawaj, Lalko.
Ja teraz się odwracam, gdy usłyszycie zielone, możecie iść. Jak usłyszycie czerwone, nie możecie iść. Uwaga, zielone, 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 czerwone.
Dobra. Dobra, dawajcie uczestnicy. Lecimy, lećcie. Dobra, czerwone, kto tu się poruszył? Ktoś tu się poruszył.
Ktoś się ruszył.
Nie wiem za bardzo kto tutaj.
Jeden z drugim, ja widziałem to ten. Okej.
A tutaj ten się też poruszył. Okej. Ten się poruszył, lalko. Dobra, także go musimy wyeliminować tutaj z rozgrywki. Tylko we mnie nie traf, we mnie nie traf, lalko, spokojnie, bo to może być niebezpieczne.
Okej, dobra.
Dawaj, kontynuuj.
O, jeszcze nikt na razie się nie poruszył tutaj, także lecimy dalej.
Dobra, dawaj, dawaj.
Zielone, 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 czerwone.
Dawajcie, dawajcie. Czerwone, dobra, tutaj się ktoś poruszył.
Tak.
Ten tutaj kolega. Tutaj ten kolega siwy tutaj. Ja tutaj zaraz go... O, dobra, mam, namierzyłem go.
I ten. I widziałem ten, tego też.
O. Dobra, tutaj musimy wyeliminować tego kolegę. Dobra, chyba wszyscy, co lalko, lecimy dalej. Oby Laki, słuchajcie, przetrwał.
Lecimy dalej, uwaga.
Mam nadzieję, że Lakiemu się uda.
Zielone, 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 czerwone.
Dawajcie, szybko, szybko. Dobra, kto tutaj się poruszył? Ktoś się poruszył? Chyba ten.
Teraz nic chyba, wszyscy na razie dobrze.
No dobra, no to dawaj, lalko, już w sumie tutaj ostatnia prosta.
Uwaga. Zielone, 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 zielone.
Dawajcie! I udało im się. Uff, dobra. Także tutaj mamy zwycięskich uczestników. Gratulacje. Możecie wracać ogólnie teraz do swojego pokoju. Tutaj was mogę odprowadzić. Zapraszam tutaj.
Wracajcie i będziecie mogli teraz sobie odpocząć, zjeść coś.
Idź odprowadzić ich i nakarm.
Niedługo będziecie mogli także jeść, także zapraszam tutaj, wracajcie do swoich łóżek, odpocznijcie sobie, a ja tymczasem idę tutaj przegadać następny temat z prowadzącym. Dobra, także słuchajcie, pierwszą konkurencję udało na szczęście się Lakiemu, jak ja, słuchajcie, mu kibicuję, mam nadzieję, on w sumie zna te rozgrywki, bo już kiedyś braliśmy udział w trybie gry Squid Game. Napiszcie, widzowie, czy oglądaliście, mam nadzieję, że Lakiemu uda się wygrać. Dobra, ja teraz, słuchajcie, może przejdę tam, mam w sumie kartę i mogę przecież tutaj się przedostawać. I możemy zobaczyć, co tu jest, ty. A może tutaj właśnie ten prowadzący, słuchajcie, mieszka. Okej, może wejdziemy. Musimy znaleźć przecież jakieś wskazówki na temat G-Playki. Czy w ogóle bierze tutaj udział? Ona podobno zniknęła. GPlayek się tutaj niepokoi o mamę. Okej, dobra, także słuchajcie, tutaj coś jest, jakieś ciuszki. Co jest? Ta karta w ogóle tutaj, słuchajcie, nie działa. Nie pasuje tutaj, to pewnie jest jakaś inna karta dostępu, żeby wejść w ogóle do te...
Halo, halo, co ty tu robisz?
O, słuchaj, wiesz co, bo no tutaj odpoczywam sobie, wiesz...
Jak odpoczywasz? Czekaj, czekaj. My tu mieliśmy przyjść, już przerwa obiadowa jest, a ty co?
No dobra, bo tutaj w ogóle kto tutaj mieszka? Co to prowadzący tutaj mieszka, czy co to jest?
Tak, tak, ale ty tu nie powinieneś wchodzić, bo mamy teraz przerwę obiadową.
No dobra, dobra, to chodź, idziemy tutaj. Ja w sumie, wiesz co, ja nie jestem głodny. Gdzie tutaj w ogóle jest mój pokój? Bo słuchaj, wiesz co, mam takie zaniki pamięci troszeczkę i nie pamiętam kompletnie, co jest 5. Tutaj w sumie jedziemy tymi rowerkami, czy słuchaj, idziemy z buta?
Tak, tak, możesz iść rowerkami, bo tu już to blisko. Oj, tutaj po lewo ten blok, tutaj są mieszkania.
Aha, no dobra, dobra, bo ja jestem ogólnie jaki numer w ogóle, co?
A to jesteś numer 7 chyba?
Aha, dobra, a ty jesteś chyba trójka, czekaj, sprawdzę tutaj. A, masz na kombinezonie trójkę napisaną. Dobra, słuchaj, czyli co? Dobra, tu jest czwórka, siódemka, czyli tu jest mój pokój, tak? Ja tutaj mogę się sobie odpocząć. Ja nie jestem głodny, to powiedz prowadzącemu, że ja nie idę na obiad i że niedługo, słuchaj, wracam tam na zawody, na arenkę. Na razie, trzymaj się.
No dobra.
Ja nie mogę, słuchajcie, już coś podejrzewał ten ochroniarz, że ja coś kombinuję w pokoju prowadzącego, ale wydaje mi się, że w tamtym pokoju jest coś ukryte. Słuchajcie, tam możliwe, że są jakieś akta uczestników gry i byśmy mogli znaleźć G-Playkę. Dobra, także wychodzi na to, że ja, słuchajcie, tutaj mam swój własny pokoik, gdzie będę sobie spał podczas zawodów i tak dalej. Musimy się tutaj teraz rozejrzeć i znaleźć jak najwięcej poszlak. Ogólnie, słuchajcie, wejdziemy może tutaj do innych pokoi. Tutaj na przykład jest dla gracza czwórki, tutaj go nie ma, ale te pokoje są w sumie dosyć podobne do siebie. Dobra, idziemy niżej. Może tutaj znajdziemy... Ej, patrzcie, tutaj są jakieś akta. Ej, tutaj coś jest. Dobra, tu na razie, słuchajcie, nic nie ma takiego podejrzanego. Tu nie ma w ogóle uczestników gry ani nic. Dobra, także idziemy, wiecie co? Mam nadzieję, że teraz ten prowadzący nie będzie miał mi za złe, że ja tutaj w ogóle przebywam w tym pokoju. Idziemy teraz do naszych uczestników i pewnie niedługo będziemy rozpoczynać kolejną, słuchajcie, konkurencję. Także dobra, wykorzystujemy tutaj naszą kartę dostępu i zobaczymy, co tutaj w ogóle jest grane.
Ej, słuchajcie, ta gra jest coś podejrzana.
Niektórzy uczestnicy wyszli stąd, zostaliśmy my jako i wiecie co, ja nie wiem, czy powinniśmy się wycofać, czy dalej w to grać.
Ej, słuchajcie, dobra, wiecie co? Niedługo będzie druga konkurencja, a ja tutaj, wiecie co, dam wam teraz coś do jedzenia, bo wy pewnie głodni jesteście, co nie?
Tak, my uczestnicy chcemy jeść.
Dobra.
I wie pan co? Ja chcę do toalety, muszę do toalety jeszcze.
Dobra, to zaraz, czekaj, masz tutaj mleko i jajka. Każdemu uczestnikowi muszę dać mleko i jajka. Dobra, bo teraz jest przerwa obiadowa, taką dostałem informację tutaj. Także tutaj, słuchajcie, dostajecie. Trzymajcie, no każdy tam się jakoś podzieli, trzymajcie tutaj. A ja muszę tutaj z jednym uczestnikiem wyjść do ubikacji. Dobra, to chodź tutaj. Słuchaj, w ogóle nie wiem, czy ty powinieneś, ty na pewno możesz... Ty, słuchaj, Laki, to ja w ogóle GPlay. Wiesz co? Słuchaj, mam nadzieję, że ci się uda przetrwać.
Jak GPlay, weź się wkręcaj.
Czemu ty drugi raz, Laki, poszedłeś tutaj, co? W ogóle na te zawody?
No nie wiem, no bo ja gram w tą grę, już nie można się wycofać, ale słuchaj, może my tu nie powinniśmy mówić, może powinniśmy wyjść z tego otoczenia. Jak to ty się tu zatrudniłeś od kiedy?
No słuchaj, ja powiem ci, że tutaj pracuję od jakiegoś czasu. W sumie wiesz co, tak naprawdę ja tutaj chcę odkryć...
Czego ty tu szukasz w ogóle? Co ty tu robisz? Jaki masz cel?
Słuchaj, ja tak naprawdę muszę odkryć G-Playkę, ona zaginęła i nie wiem, widziałeś ją, może ona bierze udział tutaj w tych zawodach?
Słuchaj, nie wiem, czy bierze, ale wiem, co może ci pomóc, bo każdy uczestnik, mają dokumentację o każdym uczestniku i chodź, może znajdziesz pewną dokumentację, bo usłyszałem od pewnego lidera, że on rozmawiał z jakimiś innymi, że tutaj możesz znaleźć dokumenty odnośnie wszystkich uczestników.
Tutaj ja widziałem, słuchaj, że on też tam ma siedzibę w ogóle swoją, po drugiej stronie i tam ma zabezpieczony na kartę, wiesz co, wejście i myślałem, że tam są te akta, a tutaj co to jest? Tu słuchaj, czekaj.
No i zobacz, ja tam nie wchodzę lepiej.
Ty, no tutaj jest w ogóle jakaś ubikacja, Laki, co ty mnie tu wkręcasz? Jak chcesz, to idź tutaj, zrób siku, chodź tu szybko, dawaj.
A,
Ty, bo ja nie wiem w ogóle, ty nie wiadomo, czy ty w ogóle tutaj możesz przebywać.
no dobra, już wiem, o co chodzi.
Chodź, Laki, szybko, bo zaraz tutaj ten prowadzący się zorientuje. Wracaj, Boże, już zrób tutaj szybko siku pod tym budynkiem.
Tak, ja już zrobiłem, ja już tam w toalecie jest wszystko git. Ty, to bo mi się pomyliło, to tam ogólnie są te dokumenty wszystkie i na pewno musisz je znaleźć.
Dobra, wracaj, zanim nas ktoś zobaczy. Idę, słuchaj, zobaczyć, poszukam, wiesz co, może karty dostępu i jakoś tam...
Nie, ja nigdzie nie byłem, ja tylko poszedłem do toalety. Idź, chowaj się, ej.
Dobra, słuchajcie, musimy po prostu odkryć właśnie te dokumenty. W sumie tutaj jest ubikacja i tu może w sumie powinienem prowadzić. Ja, słuchajcie, za bardzo nie kumam w ogóle, jak wyglądają te zawody, bo ja tutaj tylko udaję tego ochroniarza. O nie, prowadzący.
A ty gdzie?
No, panie prowadzący, właśnie tutaj szedłem do pana, bo co teraz mamy robić? Bo jakie ma polecenie?
No nie, no to przecież teraz szybko uczestniczy, musisz na drugą grę iść zaprowadzić. No słuchaj, no tak nie można, już myślałem, że ty już ich zaprowadziłeś na tą drugą grę.
Tak. Szefie, ja tutaj ich tak naprawdę nakarmiłem, dałem im te jajko i mleko, także tutaj już możemy iść po tych uczestników i tutaj już możemy ich zbierać i zapraszamy państwa teraz na drugą konkurencję.
No to właśnie, no to na co czekasz szybciej?
Zbierajcie się wszyscy. Zbierajcie się wszyscy, ponieważ idziemy teraz.
Będziecie ogólnie konkurowali teraz. Dobra, to tutaj ja zrobię im przejście.
Wiesz co? Jak zaprowadzisz tych wszystkich, to musisz przyjść ze mną porozmawiać, bo dostaniesz karę.
Dobrze, dobrze, szefie, spokojnie, proszę się nie denerwować, na razie zaprowadźmy tutaj wszystkich uczestników, także tutaj druga konkurencja. Dobrze, uczestnicy, także teraz mnie słuchajcie, a ja wytłumaczę wam, na czym będzie polegała druga konkurencja. Szefie, dobrze mi idzie? Tutaj, słuchajcie, będziecie musieli wybrać sobie odpowiedni wzorek, a następnie w takim ciasteczku z cukru będziecie musieli ten wzorek właśnie za pomocą igły wyskrobać, żeby po prostu wyszedł idealnie wzorek.
Dobrze.
Jeśli coś wam nie pójdzie, no to oczywiście zajmą się tutaj wami nasi przyjaciele, ochroniarze i was wyeliminują, a komu się uda, ten przechodzi dalej. Także zasady są proste.
No.
Szefie,
Słuchać go uważnie, my idziemy. Chodź na chwilę, muszę ci coś powiedzieć.
co? Co jest? O co szefie chodzi? Przecież my mamy tutaj prowadzić drugą konkurencję. Co się stało?
Nie, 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 ty nie prowadzisz konkurencji. Słuchaj, no za to, że tak opóźniłeś to wszystko, oni już tu mieli stać 10 minut temu, no to musisz dostać karę. Idź do tego, tutaj musisz posprzątać szefowi ubikację.
Aha, ale to takie zadanie? No dobrze, szefie, no jak mi...
Posprzątać kibelek musisz szefa, bo źle się spisałeś.
Dobrze. No dobrze, dobrze, zajmę się tym, szefie, proszę się nie martwić o nic, a niech szef idzie pilnować tutaj prowadzący zadania, czy dobrze uczestnicy sobie radzą, także do widzenia.
Dobra, no.
Ja nie mogę, słuchajcie, i już tutaj powoli się ładuje w kłopoty. Już zaraz tu prowadzący się zorientuje, że coś jest nie tak. Mam tutaj co, sprzątać taletę? Co to w ogóle za zadanie? Słuchajcie, syf tutaj jest taki, że ja nie wiem po prostu o co chodzi. Tutaj po prostu jest tragedia, ale posprzątamy to, także mamy... Ty, karta jakaś. Patrzcie, karta dostępu, może tutaj to ten prowadzący zostawił sobie tą kartę. Okej, także chyba jest już w miarę tutaj czyściutko, co? Przecież to są w ogóle, słuchajcie, G-Playki perfumy. Co one tutaj robią? G-Playki perfumy? Dziwna sprawa, ej. Mamy tutaj kartę, G-Playki perfumy. Słuchajcie, może teraz będziemy mogli dostać się do tamtego pomieszczenia, gdzie właśnie jak tutaj teraz prowadzący jest zajęty drugą konkurencją, to szybko wsiadamy tutaj w samochód, pojedziemy do jego właśnie pomieszczenia. Dobra, wsiadamy, no co jest? Nie mogę wsiąść za kółko. Wejdziemy do jego pomieszczenia, mam nadzieję, że ta karta zadziała i może znajdziemy w aktach sprawy, czy po prostu jest to zamieszane w jakiś sposób G-Playka. Okej, także jesteśmy. Oni teraz będą zajęci, nikogo tutaj nie będzie. Oj, telefon mi wypadł, szybko bierzemy ten telefon i wpadamy tutaj. Mam nadzieję, że żadnych ochroniarzy tutaj nie będzie. Dobra, schodzimy na dół, na dół, na dół. Okej, oby ta karta zadziałała, oby ta karta... Jest! Zadziałała, ile tutaj jest akt. Dobra, będziemy musieli to wszystko przeanalizować. Ej, chwila! Co to jest? Główna prowadząca 2021 pani G-Playka? Ej, czyli przed chwilą te talety kazało mi sprzątać G-Playka? Co? Przecież tutaj jest jej zdjęcie bez tej maski. Ej, chwila, co tutaj mamy? Czekajcie, wygrani 2021, GPlayka wygrana 15 milionów złotych. Ej, słuchajcie, wychodzi na to, że GPlayka wygrała w 2020 roku i teraz została prowadzącą w 2021. Co jest grane w ogóle? Co? Czyli za tym wszystkim stoi...
Halo, halo, wychodź już, co ty tu robisz?
Ej, przepraszam.
Czy nie umiesz sprzątać toalety?
Posprzątałem toalety prowadzącej i właśnie znalazłem tą kartę, która tutaj mnie...
Oddawaj kartę, właśnie, skąd ty masz niby kartę do tego pomieszczenia? Tutaj nie powinno cię być.
Tak, ja bardzo przepraszam, ja już więcej nie będę, to się... Obiecuję, że to się więcej, pani prowadzący, nie powtórzy, dobrze? Obiecuję.
Ja nie wiem, czy tak dobrze. Musimy porozmawiać o tym na prywatności, bo to co zrobiłeś, to co tam mówiłeś i skąd wziąłeś tą kartę?
Jak to na prywatności? No mówię, że byłem w toalecie tam i normalnie znalazłem i postanowiłem sprawdzić, czy tutaj ta karta będzie pasować i pasowała, ale ja tam nic nie widziałem, nic nie znalazłem. Gdzie my idziemy, panie prowadzący? Gdzie mnie szef tu prowadzi, co? O co chodzi?
No ja nie wiem, czy mam ci wierzyć, czy już nie.
Ej, a ściągnij, szefie, ja teraz wiem tak naprawdę, spychnam cię tam na dół, ty jesteś tak naprawdę G-Playką, GPlayka, zdejmuj hełm, to ty, na pewno to ty, przyznaj się, bo widziałem tak naprawdę zdjęcie na dole, że teraz ty jesteś prowadzącą i muszę się upewnić na 100%.
Aj.
No i wiedziałem, GPlayka, i jeszcze głos miałaś przerobiony, ja nie mogę, mutację głosu, ta maska jeszcze ci zmieniała, żyć w ogóle się nie...
O nie! Wszystko się dowiedziałeś już teraz.
Ja nie mogę.
Chodź tutaj na dół.
GPlayka... Nie, musisz z tego zrezygnować. Obiecujesz, że już więcej nie będziesz prowadziła tych zawodów?
Chodź tutaj na dół, nic ci nie mogę obiecać.
No dobrze, dobrze, GPlayka.
O nie, wiesz co? Koniec, nie mogłeś o tym wiedzieć.
To ja GPlay, czekaj.
Nie mogłeś o tym wiedzieć, chodź tutaj.
Ej, to ja GPlay. Ja nie jestem, słuchaj, ochroniarzem GPlayka. Nie, ja nie jestem ochroniarzem, to ja GPlay.
Nie mogłeś o tym wiedzieć, to już koniec.
Jak to GPlayka?